A w tym wideo odpowiedź na pytanie, jak bić rekordy sprzedaży. Znasz mnie i wiesz, że moją pasją, tlenem, największą umiejętnością, którą ciągle rozwijam, jest sprzedaż. Sprzedajemy w internecie, sprzedajemy stacjonarnie, mamy partnerów do sprzedaży, mamy dystrybutorów, mamy sprzedaż bezpośrednią, mamy marketing, który generuje sprzedaż. Natomiast moją najbardziej ulubioną metodą sprzedaży jest sprzedaż bezpośrednia, którą ja rozumiem jako sprzedaż, gdzie jestem ja, produkt i klient. Czyli jestem ja, produkt i ty. Stajemy oko w oko i patrzę, słucham, obserwuję, zadaję pytania. I w zeszły weekend byliśmy na konferencji, gdzie mieliśmy stoisko z książkami, stoisko O S M Power. I stoisko O S M Power wygenerowało rekord, rekord sprzedaży książek ze stoiska stacjonarnego. I powiem Wam kilka moich komentarzy, jak to się w ogóle wydarzyło i chcę, żebyście sobie to notowali i wdrażali do swoich biznesów, jeśli zależy Wam na biciu rekordów sprzedaży. Ale krok wcześniej jeszcze, czym jest w ogóle sprzedaż? Tym, że ja polecam Tobie produkt, którego potrzebujesz, który możesz wdrożyć i który zmieni Twoje życie czy biznes, czyli rozwiąże Twój problem. Sprzedaż to nie jest wciskanie produktu, który ja chcę sprzedać, a Ty być może chcesz kupić, albo w ogóle nie chcesz kupić, a ja Cię zmanipuluję i to kupisz, bo to jest bez sensu, to nie jest etyczne i to nie jest po mojemu. Mieliśmy stoisko, na konferencji było prawie tysiąc osób. Stoisko bardzo proste, dwa stoliki, dwa krzesła, prosty roll-up. Nic fancy, nawet ledwo udało nam się zdobyć last minute obrus, żeby ten stół dobrze wyglądał. Co mieliśmy, jakie mieliśmy narzędzia? Mieliśmy produkt, czyli ofertę rozłożoną na stole niczym na łóżkach takich handlowych, które były jakieś na stadionach albo takich jarmarkach lokalnych. I byliśmy my, czyli ja, Dominika i też drugiego dnia dołączyła do nas Iza, czyli hustlerzy sprzedaży. I nasz rekord, nasz sukces w tym zakresie polegał na tym, że nie było stania, czekania, aż klient przyjdzie, tylko było aktywne pozyskiwanie, zachęcania klienta do tego, żeby do nas, do nas podszedł. I kilka sekretów, jak to robić, żeby nikt inny o tym nie wiedział, ci powiem. Nawiązywanie kontaktu, uśmiechanie się, bycie radosnym, dobry ubiór, a przede wszystkim bycie w miejscu, w którym są twoi klienci. Czyli my, będąc na konferencji rozwojowej, byliśmy w miejscu idealnym do sprzedaży książek z kategorii, kategorii biznes, marketing, rozwój. Mało tego, Niebieski Ocean. Nie było nikogo oprócz nas. Czyli byliśmy jedynym stoiskiem niemalże, które sprzedawało książki. I w połączeniu tych wszystkich elementów, czyli to jak wyglądasz, jak działasz, jaką masz energię, jak bardzo proaktywny jesteś i w jakim miejscu jesteś, powoduje, że stajesz się skuteczny. Rafał Agnieszek kiedyś mówił takie porównanie, że najlepszy piłkarz na świecie, on nie jest tam, gdzie piłka teraz ląduje. On jest tam, gdzie ta piłka będzie za chwilę. Stąd właśnie ten lifehack, że byliśmy jedynymi sprzedawcami na całej konferencji. Klienci podchodzą, oglądają książki. I część normalnie odchodzi, część kupuje książki i tak to wygląda. U nas Każdy, który podszedł, dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, która podeszła, kupował książkę. Dlaczego? Bo my wiemy, że jest idealnym klientem, w idealnym miejscu, nie mamy konkurencji i on jeśli podszedł już, to jest zainteresowany w jakiś sposób książkami. Jeśli nie kupił, to być może nie wie, jaką książkę kupić, trzeba mu w tym pomóc, doradzić, zarekomendować i wtedy on kupi. Albo potraktować klienta remarketingiem. No ale jak robić remarketing, remarketing na evencie? Znowu się pojawiać. I drugiego dnia, i trzeciego dnia, i na trzeciej, czwartej, na piątej przerwie między zajęciami. Czy wtedy, kiedy klienci pojawiali się na naszej sali konferencyjnej. Tej części z cateringiem i sprzedażą. I to są lifehacki, które powodują, że jesteśmy skuteczni. Dalej. Rozmowa. Klient pyta, ogląda książki. W czym mogę pomóc? Jakie konkretnie książki potrzebujesz? Ale jeszcze lepszym pytaniem jest, czym się zajmujesz? Bo gdy wiemy, czym klient się zajmuje, pokazując swoje problemy, nawet kontekst tego, na czym te problemy mogą być generowane albo skąd się brać, to wystarczy, aby podrzucić mu kilka problemów i rozwiązań, które w tym przypadku robiła książka, nie wiem, Hustle czy Sprzedawaj Więcej, czy pozostałe książki z naszej oferty O S M Power. I to powoduje, że klient jest wysłuchany, ma dopasowany produkt i według mnie rolą sprzedawcy jest być jego takim concierge, doradcą, mm, adwokatem czasami, mówiącym, czego potrzebujesz, co ci rekomenduję, co ci pomoże, ale nie da się tego robić bez perfekcyjnej znajomości swojego produktu. Czyli ja, wydając książki O S M Power, wiem wszystko na temat każdej linijki książki O S M Powerowej wydanej. Ludzie pytali, a pan te wszystkie książki czytał? Mówię, tak. Na etapie maszynopisu amerykańskiego. Część pisałem sam. I wdrażając wiedzę z maszynopisu, dopiero wtedy podejmowaliśmy decyzję, że tę książkę chcemy wydać. Czyli zobacz, wydałem książkę, którą sam wierzę, sam przeczytałem, sam wdrożyłem, jestem beneficjentem tych korzyści tej książki i teraz polecam ją dalej. Jeżeli sprzedajesz produkt, którego nie jesteś beneficjentem, nie używasz, nie znasz, nie kochasz, będzie ci znacznie trudniej to zrobić. Więc kolejny lifehack, wasza podpowiedź, podpowiedź dla was, że robienie tego z produktami własnymi, dedykowanymi, których używasz, które kochasz, które zmieniły życie, które zmieniły twoje życie. I bardzo łatwo później będzie klientowi te produkty oferować. Upselle, cross-selle i tak dalej. Jeśli klient bierze książkę Gary'ego Vaynerchuka Przebij się, to tłumaczę mu, dlaczego warto, że wziął książkę w marketingu, tą tam, tam na dole, widać ją na półeczce. Bo ona idealnie uzupełni jego kompetencje w zakresie tworzenia reklam internetowych. Czyli Gary w książce Przebij się daje filozofię, case study, a książka w marketingu, marketingu pokazuje mu, jak narzędzia w postaci reklam może łatwo konfigurować.
To są sposoby, w jakie my konkretnie sprzedajemy. Jest wytrwałość, jest konkretność, jest stanie cały czas, nie klikanie w komórkę, nie bycie gdzieś schowanym za stoiskiem. I Dominika też powiedziała, że nasz, za naszym stoiskiem jest bałagan, są kartony, jakieś tam folie, rozpakowane pudełka. Ja odruchowo powiedziałem, wiesz co, to nie ma żadnego znaczenia, bo sprzedaż wygenerujemy my, a nie piękne tło z tyłu. Widzieliśmy stoiska, gdzie były piękne ścianki, roll-upy, a u nas był jeden roll-up i z tyłu pierdzielnik z kartonami, które po każdej przerwie układaliśmy w takie słupki, kładąc na tych słupkach puste pudełka ze sprzedanych książek. I również to, że ja tam byłem, a czemu ja tam w ogóle byłem? Przecież jestem szefem, mogłem to wydelegować, wysłać, zamówić trzy hostessy, które by pięknie wyglądały i tam by pachniało i byłyby jakieś kwiaty, bo to nie generuje sprzedaży. Sprzedaż generuje kompetencje sprzedawcy, proaktywność, chęć działania, a to jest moją kompetencją. I teraz ja, spędzając cały weekend, trzy bardzo intensywne dni pracy fizycznej, znam wasze obiekcje na temat książek, wiem, czemu je kupujecie, widzę, które okładki ściągają waszą uwagę. Widzę, jakie tytuły was interesują, widzę, czego wam brakuje w opisach książek i wszystko to implementujemy później naszego biznesu O S M Powerowego, że są lepsze opisy, lepsze grafiki, jeszcze mocniejsze wytłumaczenie, jak coś działa, jak coś zmienić, jak coś poprawić. I to jest największa kompetencja, którą przywożę. Kompetencja. Kompetencje posiadam, doświadczenie, które przywożę z takich targów. I jeśli jesteś szefem i masz produkt, który nadaje się do wystawienia na targach, to pomyśl, czy nie warto byłoby, abyś ramię w ramię był ze swoimi żołnierzami na polu bitwy. Nie z tyłu, na froncie. I też taka postawa powoduje, że twój zespół jest zainspirowany, zmotywowany, to szkolenie idzie znacznie szybciej. Dołączyła do nas na stoisku drugiego dnia Iza, która nie czuje się komfortowo z hustlingiem, sprzedażą bezpośrednią, pytaniem, obiekcjami, ale już drugiego, trzeciego dnia pod koniec widziałem mocną zmianę w niej, bo pierwsze zobaczyła, że to działa. Pytania w stylu kartą czy gotówką, albo dobrze, dla kogo wpisać dedykację? Powodują, że klient ma wątpliwości, kupuje ten produkt. I też na stoisku nie masz czasu na długie rozmowy, bo jest dużo ludzi, ludzie chcą zdjęcia, autografy, ktoś chce fakturę, ktoś paragon. Musisz być szybkim, konkretnym sprzedawcą, takim żołnierzem, snajperem polowym, który potrafi szybko zrealizować misję. Nie ma czasu na pitu-pitu. Bo jak będzie ten czas na pitu-pitu, czyli będziesz pozwalał klientowi bardzo długo gadać o pierdołach, o wędkarstwie, o pogodzie, o rodzinie, o tym, czego on się nauczył, to tej książki nie sprzedasz. I teraz nam też bardzo dobrze poszło w ten weekend, bo działamy w internecie. Znasz nas z blogów, z YouTube'ów, z Instagramów, z Facebooku, z webinarów, z mailingów, z obecności na żywo na innych wydarzeniach. I pakiet tych cech powoduje, że nam jest łatwiej sprzedawać. Czy podsumowując tą część, gotowy?
Kup sobie książkę sto strategii, sprzedawaj więcej. Marcin Osman, Kamila Kruk. Bo jeśli dobrnąłeś do tego wideo do końca i masz dziesięć minut spędzone ze mną, ze sobą już, to tu masz sto sposobów. Ja podałem Ci w tym wideo trzy, cztery, pięć może, a tu masz przed sobą jeszcze ponad dziewięćdziesiąt. I chciałbym, żeby każdy z Was, moje YouTube kochane, Facebooki, Instagramy, podcasty, żeby, proszę Was, żeby każdy z Was tą książkę kupił. Ona jest cholernie droga. Kosztuje sto dwadzieścia trzy złote. Ile? Widocznie jakieś złote litery są w środku. Nie ma złotych liter, jest złota wiedza, konkretna, merytoryczna, praktyczna, która u nas działa. Jeśli tą książkę kupisz, poznasz nasze sposoby sprzedaży i ta cena sto dwadzieścia trzy złote wielokrotnie Ci się zwróci. Bo chodzi o to, żebyś był efektywnym sprzedawcą. Bo jeśli nie wiesz, jak sprzedawać, to masz odpowiedź na sto pytań, jak sprzedawać lepiej. Nasze metody, strategie. A do tego jeszcze masz prawie pięćdziesiąt wideo lekcji, które są bonusem i rozszerzeniem do tej książki. Sprzedawaj, bo na tym budują się biznesy. Sprzedaż pozwala realizować Twoje pasje i marzenia. Sprzedaż jest najbardziej lukratywnym i wbrew pozorom niekonkurencyjnym zawodem, bo mało kto chce to robić sercem, miłością, z pasją, strategią, zaangażowaniem. My tak robimy, opłaca nam się to i dlatego bijemy rekordy sprzedaży na stoiskach, webinarach, bezpośrednio i mamy coraz lepszy marketing, który performuje sprzedażą, jakby to powiedziały agencje interaktywne, których nie używamy, bo cały marketing robimy sami. Marcin Osman, Kamila Kruk, Sprzedawaj więcej, link poniżej. Teraz idziesz tam kliknąć i sobie to zamówić. Do zobaczenia na kolejnym YouTubie.